Witajcie, moi drodzy, kochani, ja jestem Dolan, a to jest kolejny odcinek z You Are Empty. Jeszcze mój dysk pozwala mi na 10-minutowe nagranie, dokładnie 10-minutowe. Zapisałem sobie szybko grę, musimy skończyć ten poziom. Nie mogę się doczekać końca tego poziomu, jestem bardzo zaciekawiony nim. Jak się zakończy, się stanie, po prostu pewnie przejdziemy na nową planszę. Ale co tam, jestem ciekawy. O! Niezwykły trud! No, ładnie, ładnie. Tak jechać kolegów. Też jestem twoim kolegą po fachu. Co się tak gapisz? O, spadaj. I grzej ławę. O, fuck. O, come on. Ha, ha, ha. Miałem walczyć z wami na mele, ale no, jakoś tak niezręcznie wyszło i wiesz. Dobra. Uleczony, oświecony. Dobra, tu mam jakieś drzwiczki. Czemu w takim razie tu są skrzynki? Czemu nie możemy przejść? Czemu nie możemy? Holy motherfucking amazing, jedziemy! Tylko żeby się nie zapalił. Ja tak nie chcę. O! Tak i tak właśnie wygląda kolejny poziom. Bo niestety musimy obejrzeć filmik i zaczniemy nowy poziom, z nowego poziomu jeszcze trochę. Ponieważ dopiero 2 minuty minęły. Weźcie sobie cutscenkę kolejną. Odrabiające pilnie dziecko denerwuje się. Stalin. Znowu muszka. Nie, nie teraz, nie teraz. Zjem cię. Morderca! Dobry jest. Też bym taki chciał być. Nie miał zupełnych kłopotów w szkole.
On ci rozwiąże. Co tak się cieszysz? Zabiłeś muchę. Co to miało oznaczać w ogóle? Dobra, kolejny poziom. Kolejna porcja metra. Z przeciwnikami w roli głównej. Es. A jednak nie. <laughs> Haha, trochę jak w Half-Life'ie. O, jesteśmy na nowym. Jednak. O, nasi pozabijani. Jeszcze ręką macha przed chwilą. Rozkaz numer 19, czas 13:07, data 19 września. Dotyczący przejazdu pociągu P1. Rozkaz dotyczący przejazdu pociągu... Aaaa! Niniejszym rozkazuje zapewnić bezproblemowy przejazd pociągu przez stację Kosmolskają, Uniwersytet i Stalińskaja. Aha, to są Kosmolskaja. Dobra, prędkość pociągu wynosi co najmniej 40 km na godzinę na torach głównych i stacjach co najmniej 15 km na zwrotnicach. Manewry na stacjach powinny się odbywać z wykorzystaniem sygnalizacji półautomatycznej. W przypadku oj, wybaczcie, z problemu z sygnalizacją należy skorzystać z pomocy personelu pełniącego służbę. Ruch pociągu jest nadzorowany przez drugi Departament Miejskiej Służby Bezpieczeństwa. Major Tarenseko, oficer nadzorujący. No. Czyli tym, co teraz jechaliśmy, to był właśnie pociąg, który został jako jedyny dopiero dozwolony do przejazdu. O. Ej! To nie było fajne. Co zrobiłeś teraz? Oczywiście. No siema. O, znowu z nimi walczymy. Wiecie co najlepsze? Ich szef z nami gadał i nic nam nie robił, a teraz jeszcze na nich wysłał. Zapewne. Na nas wysłał i ich na nas wysłał i po prostu jest taka lipa, no. Bo jest gnój i tyle. Mało amunicji mam do wszystkiego. Giń! Fajna ta maszynka.
Dobra, musimy zmienić na Tomiego. Tommy, come on. O, o, o! Padłeś, nie powstawaj. <laughs> Hehehe. Dobra, mamy kolejna... O, ale dużo. Nie dwie. Myślałem, że to jeszcze ta kolba od Tomiego to też jest ten lek. Kolejny? Po co tego aż tak tyle? Dobra. Tak czy siak, musimy iść tu, nie? Zaraz coś to wysadzi. No, tak myślałem. O ja! Ten padł. What the fuck is that? Giń! Co to było za kurestwo? Że się tak wyrażę. Inaczej tego określić nie można. Zaraz się przyjrzymy. W ogóle co ten drwal tu robi? Też zabity? Będę na niego drwal mówił w końcu. Co to było? Też jakiś bandyta z czymś, z jakimś urządzeniem na głowie i wytwarzał jakieś kule mocarne. I mamy jakiś ten urządzenie nowe. Nową broń. Ja pierdolę, jakie fajne. O, ale zarąbiste. Nowa muza się włączyła. Nie, tego na razie marnować nie będziemy. Weźmiemy to mojego. Dobra. Akcja się rozkręca. To jest kolejny ten. Z falami. No dobra, dostał. Jeszcze nie zdążę wyrzucić jej. Nie no, muza bardzo fajna, powiem wam. Czasami taką specyficzną, dziwną dają, ale znaczy jest puszczana, ale tak to ogólnie to jest bardzo fajna muzyka. Te rockowe przede wszystkim kawałki są bardzo fajne. Aj, giń! Okej. <laughs> Chyba mieszanie klimatu stalinowskiego. One trochę na początku tym odgłosem przypominają węże. Siema.
A! Monsterze. Ile mi HP zabrałeś? Ty myślisz trochę? No i przewaliłeś to i teraz... O, tura. Mam amunicję. Jezus! Giń! Cholerna szafko, ja chcę amunicję. Nie. O, można podnieść? Może da się podnieść. O, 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 o. No dawaj, dawaj, dawaj. A musimy to zrobić. Muszę to dorwać. No, kuźwa. Dobra, trudno. Nie, to nie. Mam teraz kartkę, klucz, kartkę. Kontrola wojskowa zaskoczyła dziś wszystkich. Sprawdzali schrony przygotowane na wypadek wybuchu wojny atomowej. Dawno o nich zapomnieliśmy, niestety była to widoczne po stanie, w jakim się znajdowali. Naszemu dowództwu nieźle się dostało. Ryzykowało nam... Co? Rozkazano nam jak najszybciej przywrócić te obiekty dla porządnego stanu. Uzupełnić zapasy wody, żywności i innych niezbędnych prowiantów. Materiałów, znaczy się. Nawet nie chcę myśleć, co to może oznaczać. No, wojna! Tak, moi drodzy, dzisiaj teraz zapisujemy grę. Już nie wiem, co to save, zapiszę 20. Zupełnie nie widać, to się nam wcale nie przydaje. Dziękuję wam bardzo za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z You Are Empty i z innych serii. Zapraszam także do subskrybowania oraz komentowania. No i jeszcze raz dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, bye!